Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online i dzisiaj, moi drodzy, walentynki. Tu Wam niestety nie pokażę, bo tego nie łapie mi program po prostu tych informacji i tej aktualizacji całej. Dobra. <clears throat> Mamy tu jakieś takie, o właśnie, mamy ciuszki. Mamy ciuszki, ja mam ten ciuszek na tamtym koncie. To jest taki całusek. I to jakiś taki kapelusik. Taki malutki, o. Kupić to? 85 tysięcy karotek. Na tamtym koncie to mam, tu mi chyba nie pasuje. Jakoś nie jestem przekonana. Dobra. I teraz tak. Znowu są, moi drodzy, te komendy. Ja wam zaraz to wszystko powiem. Valentine. Tak. I o, mamy balony. Jak się obrócimy, możemy się obrócić, możemy sobie wszystko ustawić w jednym. I teraz tak. BR1. Mamy misie. BR2. I mamy różowe misie. Zgubiłam. O. I BR3. Mamy białe misie. Tak. Takie mamy komendy. Trzeba wpisać właśnie w czat. W rancho na przykład. No. I tak to wygląda, moi drodzy. Ło, a mi koń pojechał. O. Piękne tu zdjęć. Naprawdę. No dobra. No jak pokazałam wam walentynki, to lecimy sobie na szybki breeding. Taki, wydaje mi się, że szybciutki. Bardzo bym chciała, żeby był szybciutki. Star Stable jak zwykle się zesrało i po prostu no nic nie dało nam nawet.
Jedyne co dało to kod. Jak chcecie kod, no to dam wam w opisie, a myślę, że też w sumie nie wiem, bo to wszyscy dają te kody teraz. A ja nie miałam okazji nawet zrobić filmu ze Star Stable, żeby wam dać ten kod. Więc macie tutaj w opisie, jeśli ktoś gra w Star Stable. To są tylko dwie rzeczy chyba do torby, do siodła. Jakiś taki misiek i róże. Więc no, jaką by sobie tu maść wziąć? Miałam ochotę w sumie na te. Weźmy sobie bursztynki. To jest maść, którą robiłam najdłużej. To jest zdecydowanie maść, którą robiłam najdłużej. <clears throat> I no niezbyt to miło wspominam, ale w sumie czemu by nie? Można spróbować. Są strasznie drogie i mega rzadkie. O. Kręcone. Aha, +1. Tu nie chcę +1. Kurczę, no. Jakoś mało tych koni. Nie chcę z takim kolorem. O! Ja chcę te jasne. No. Polujemy na te jasne. <clears throat> Jezu, coś mi się z głosem dzieje. Uuu. Dobra, weźmy to. Co tu jest? Mhm. No, nie zniknęło. Jezu, się zacięło. Już myślałam po prostu, że mi wywaliło program do nagrywania. Już nie wiem, który raz dzisiaj. Już się tak wystraszyłam, powiem wam. No dobra. No jest +9. Uuu. Uuu. Okej. <clears throat> No, fajny, ale cena też widzę fajna. Dobra, tego też można.
Ten ładny, ale jakaś hybryda widzę. Jakaś niestety hybryda. O kurczę, fajne. Ej! Dobra, to idź teraz. <clears throat> No i chyba niestety nie będzie źrebaka. Tak coś widziałam. Ale ogólnie konik mega ładny. Tak mi się niestety wydawało. Dobra, lecimy tutaj. Nie za 30. No jest plus 5. Jest plus 5. No i znowu nie będzie źrebaka. Za gładko poszło. Ja wam ten poradnik obiecałam, ja wam zrobię ten poradnik. Jeszcze nie wiem kiedy, ale ja wam go nagram, jak rozpoznawać, czy będzie źrebak, czy nie. <gasps> Co? Co? Okej. Ja myślałam, że nie będzie nic. Gorem. Dobra, bądź Keira. Co to było? Gdzie ten koń? Stella? Tamira? Tam jest. Tiero! Rusz się. Keira. Okej. Widzicie to? Czy wy widzicie ten śliczny ogonek? Chwila, a to ty jaki masz? Plus 9. A ty masz średni ogon. Aha, ty masz 174. Ty masz falowany ogonek. Okej. Ale malutka jest, ojejku. Jak taka chudzinka. Ale mała. <laughs> To jest taki kucyś. Matko, jaki kucyś. Okej, no nie spodziewałam się tego. Dobra. Okej, jestem szczęśliwa.
Dobra, leć jeszcze raz. Może się uda. Chociaż i tak mega za pierwszym razem. Serio. Teraz wygląda jak brudny kasztan. I ta maść mi się naprawdę mega nie podoba. Bardzo mi się nie podoba. Aha, bo nie mogę, bo mam ten pełne. Średnio długi falowany. Coś ma w genach tamten koń, ten właśnie długi falowany ogonek. A wydaje mi się, że chyba zarobi ta panna. Oj, chyba zarobi. Ale patrzcie w ogóle, jak wychodzą te źrebaki. Ona ma niecałe dwa serduszka. No, porządny koń. Długi, gęsty. I zobaczcie w ogóle prawie same ósme poziomy. W sensie nie pamiętam, jaki tamten był, bo nie zwróciłam uwagi. Ale ósme poziomy dają. Okej, Dalia. Dobry koń. Teraz poproszę z długą falowaną. Miałaś prawo. Dałaś 3 źrebaki. Okej. Chyba ty. Albo ten. <clears throat> O, teraz chyba też da źrebaczka. Ale szampan. Niestety. Ale i tak jest dobrze, moi drodzy. Za pierwszym razem, żeby taki koń wyszedł. Zrobię sobie, tylko <clears throat> nie wiem teraz, którego wywalić. Czy Stellę, czy... Czy Stellę, czy tam Keira? No bo Stella ma plus 9, ale ona ma lepszy ogon. Ona ma lepszy ogon. Zobaczymy, może da jeszcze coś ładniejszego. To wtedy będę musiała wyrzucić obie. Kasztan.
Ale i tak daje te źrebaki, kurczę. A już ma prawie jedno serduszko. No tak półtora. No nie, nie, nie. Tu już mu zabrakło, widać. <clears throat> Zabrakło mu dobrych genów. A i nie będzie. No dobra, dobra. Dobra, no to teraz ty w sumie. Ej, no i chyba nie będzie. A niby wzrosło o 20% szansa. Znowu tak powiedziałem, znowu jest źrebak. Chyba wypadłam z formy. Okej. Skąd ty masz taki ten? Muluku. Tak? Dobrze to przeczytałam? Ślepa jestem. Muluku. Dobrze. Tak, plus 8, przepraszam. Ładny byś był, gdybyś był Carly Combo na przykład. Very nice. Kapela. Jakieś ciemne. Mini. No. W ogóle brakuje mi 150 klejnotów, żeby mieć już 10 tysięcy i trzymać sobie te klejnoty na kolejną maść nową i żeby kupić sobie kolejne miejsca. I w sumie fajnie. Mam jeszcze coś takiego. Ale jak mi się urodzi z tą grzywą, to go chyba wyrzucę. Jakoś nie podobają mi się te konie z tymi grzywami. Tylko te gniady jabłkowite są ładne z nimi. No, z tych, co pamiętam, jak wyglądają, to gniady jabłkowite są ładne. Skąd tu się wzięło? Kary z derką, jeszcze z jakąś szarą grzywą. Razem.
No dobra. Raz. Raz. Bo to jest dużo pieniędzy. Bardzo dużo pieniędzy. 30 tysięcy za karty. Aha, a tutaj chyba będzie źrebak. No, nie no. Czuję się oszukana. Czuję się oszukana. Siwek. Z czarną grzywą. Jakimś niskim poziomem. Siódmym. Czyżby był Aster? Nie, jakiś brzydki. Dobra. Idź. O, będzie źrebaczek. Teraz widziałam dokładnie. Będzie źrebaczek. Ale niestety szampan. Ej, no bo ja zaraz bankrutuję. Muszę mi dać drugiego takiego. Keira się nie stara wcale. Stella się postarała. O Jezus. No to faktycznie, zostawmy klucze do stodoły, <laughs> proszę. Fajny. Ostatni. I nie będzie. I lecimy z czymś innym. Zaraz. O, przynajmniej jedzonko dla konia. Takie naprawdę drogie. O, ścierka. Też droga. Małe te koniki są strasznie. Jak siwki mam ogromne, tak te są malutkie. Okej. Ma tą jasną grzywkę. Ma tą jasną grzywunię. 175. Proszę bardzo. Paninka.
Eksedra. Okej. Tam jest... Nie widzę, co z tego wyszło. Boże, jedyny. Nie, no. Idziesz do domu, wynocha. Nie, dobra, nie. To było straszne. To było straszne. Nie, z tobą już nie robimy źrebaków. Masz okropne geny. Dobra, może ty. Nie, no. Ja już się ucieszyłam, że będzie coś ładnego. Szampan. A myślałam, że będzie ten bursztynek. A tu szampan. No Jezus, co to jest? Co to ma być? Czego one się rodzą takie teraz? Co to za klątwa? Jakaś klątwa. Okej. No, tego się nie spodziewałam. Fajne, fajne statystyki. Ale już skreślę tego konika, że ma szarą grzywę. Kolor grzywy już go skreśla. Choćby nie wiadomo, jaki miał combo. No i nawet nie jest zbyt ładny. O, królik wziął się za śmietnik, moi drodzy. Znowu zbankrutuję przez te koniki. Kropek? Ale że kropek? Dante. Okej. Ostatnio czytałam książkę, gdzie główny wątek to był właśnie Dante i jego twórczość. Więc była okropnie długa, bo miała gdzieś 700 stron. Nie wiem, jak ja to wytrzymałam, ale jakoś wytrzymałam, nawet było spoko. Nie no, ja muszę wstać do niej. Okej, dalej coś tam breedowałam, ale mi nie wychodziło. Wydałam 400 tysięcy i mam tylko to, więc nawet wam tego nie będę za bardzo wstawiać, bo no nie ma to trochę sensu. A tam się denerwowałam i w ogóle, więc miłych walentynek, proszę je miło spędzać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!